Cześć, witajcie. Dzisiaj dzień zepsutego przeguba chyba się taki nam zapowiada. To już drugi dzisiaj wymieniamy. Tym razem akurat jest Passat nieśmiertelny B5, ale tutaj o, jeszcze leży z polówki, też rano była szybka akcja. No i co mamy pozaciskane wszystko, pryśnięte tam do środka smarem ceramicznym. Składamy wszystko do kupy. Oczywiście tutaj powodem tego, że się przegub rozleciał, była najzwyczajniej po prostu zerwana ta guma na nim. No i dostał się piasek, woda. Zaczął terkotać i tyle. Posłuchajcie sobie, jak pasacior pięknie mruczy. Jest jeszcze jeden problem do rozwiązania, w sumie to dwa. Wyciek się pojawił duży, doszedłem, że paliwo. Patrzcie się. No, wystarczy ruszyć tym wężykiem i się leje. Dobra, gasimy, bo ja sobie go odtłuściłem, zaraz będzie całkiem tłusty znowu. Słuchajcie, chciałem Wam pokazać, co się dzieje z tym silnikiem. Nie wiem, czy aparat to uchwycił. Ogólnie chodzi o to, że narywa nim troszkę trzęsie. Tak jakby odpadał jeden cylinder. To jest Astra Opel dwójka i silnik, jak widzicie, 1.7 Isuzu. Ogólnie to auto w sumie przyjechało nie z tym problemem. Właściciel mówi, że jakichś tam problemów nie zauważa, większych, jeździ i tyle. Kupione właśnie auto do takiego typowego ciorania. No natomiast ja wiem, że od razu po odpaleniu widać, że coś jest nie tak. Narywa tą budą, wyrównuje dopiero tą pracę tak wyżej jak 2000, jak mu się pokręci, dopiero tego nie czuć. No i teraz tak, ruszać, nie ruszać. O co chodzi, tak? Komputer zaraz sobie podepniemy. Nie wiem, czy jest sens właśnie patrzeć na korekty wtryskiwaczy, czy nie zacznę w ogóle od innej strony. Jeśli oczywiście właściciel się zgodzi, żeby diagnozować tą usterkę, bo to jest kluczowe.
A tu w tych silnikach, jak wiecie lub nie wiecie, jeśli nie wiecie, to Wam mówię, regulacja zaworów jest za pomocą wysokości tych szklanek, więc nie ma tutaj hydro. Może to być tak właśnie, że któryś zawór jest podparty i on tak będzie kulał. A jeśli by to było na przykład na ssącym, to będzie nam pulsował też przepływomierz. Zobaczymy sobie zaraz, co nam się uda tak po prostu no pobieżnie zobaczyć, nie? Ogólnie mieliśmy tylko zajrzeć pod spód, zobaczyć, czy tam się kupę wszystko trzyma i tyle na dzisiaj, no ale przynajmniej pasowałoby klienta uprzedzić, że jeśli nie zrobi z tym teraz jakiegoś porządku, tak, to mogłoby się skończyć ewentualnie na przeregulowaniu zaworów, no to później będzie trzeba robić głowicę, jeśli ten zawór wypali. Dobra, podepniemy sobie, zobaczymy sobie, może jeśli się zgodzi właściciel oczywiście, bo to są wszystko koszty, zmierzymy mu najzwyczajniej kompresję, tak? <clears throat> Gdybyśmy zmierzyli, wtedy moglibyśmy ściągnąć pokrywę, zobaczyć, czy te zawory mają luzy. Jeśli mają, a kuleje, no to wiadomo, że sprawa jest poważniejsza niż nam się wydaje, ale jeśli by był rzeczywiście podparty, może by się udało to jeszcze jakoś odratować, przynajmniej na chwilę. Mamy Forda Mondeo z 2-litrowym dieslem z grupy PSA. Słuchajcie, taki problem jest. Klient zadzwonił i mówi, że gdzieś mu się tam poci, tak? No to tutaj mamy jeziorko z paliwa. Pierwszy, drugi wtryskiwacz, to jest w miarę czyste to paliwo, czyli prawdopodobnie tu gdzieś wyciek paliwa jest, a tutaj już zaczyna nam się robić czarne. Tu już jest mocno czarne. A z tej strony jak spojrzymy o tutaj w to miejsce, to widzimy tam wydmuchaną uszczelkę z kolektora dolotowego. Także oprócz tego, że cieknie paliwo gdzieś z wtryskiwaczy, nie wiem czy to z nadmiaru, czy coś, zaraz to wyczyścimy, odtłuścimy, odpalimy. To dodatkowo mamy tutaj wyciek właśnie jeszcze z dolotu. No popatrzcie, mamy to rozgrzebane, teraz dopiero widać. Tutaj z tego otworu to już był taki mocny przedmuch, widać to wszystko jest tutaj w spalinach, a reszta tych uszczelek no to wygląda już też tak sobie. To wszystko oczywiście trzeba poczyścić.
Uszczelki wszystkie nowe założymy. Ten kolektor schodzi oczywiście z całą pokrywą. Kolektor też musimy umyć w środku. To nie jest mój wymysł, że to tak rozkręciłem oczywiście. No i zobaczymy teraz jeszcze z tym nadmiarem paliwa, czy tam jest pęknięcie jakieś, czy tylko wężyk. I w drugą stronę. Dobra, jeśli chodzi tutaj o sam silnik, to te kanały, na ile to jest możliwe, poczyszczone, a kolektor ssący zalany chemią moczy się, żeby tam wszystko dokładnie wypłukać. Co do Astry, którą widzieliście wcześniej, to decyzja jest jak najbardziej na tak. Będziemy dłubać w tym silniku, patrzeć, co tam się dzieje, natomiast no oczywiście nie dzisiaj, nie teraz. Tak jak Wam wcześniej mówiłem, to miała być tylko jakaś taka rozpoznanie tematu, ale jest decyzja klienta, będziemy to naprawiać.